Czy chcesz cieszyć się doskonałą rozrywką bez dodatkowych opłat? Mamy dla Ciebie wyjątkową ofertę. Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum w Zgierzu oferuje cztery miesiące telewizji całkowicie za darmo. Nie płacisz ani złotówki przez pierwsze cztery miesiące. Serdecznie zapraszamy do podpisywania umów. Wystarczy podpisać umowę na dwadzieścia cztery miesiące, a telewizja trafi prosto do Twojego domu. Szczegóły oferty dostępne w biurze obsługi klienta przy ulicy Lechonia dwa w Zgierzu. Zapraszamy!
Dzień dobry, Rafał Woźniak. Mamy piątek, dziewiętnastego września. Czas na najważniejsze informacje w programie lokalnym Telewizji Centrum. Zapraszam. trzystu siedemdziesięciu dziewięciu zawodników, cztery areny i setki emocjonujących pojedynków. Zgierz w minioną sobotę stał się stolicą sportów walki. W hali rywalizowali młodzi zawodnicy i seniorzy w K jeden, boksie, Muay Thai i M M A. To jedna z największych imprez tego typu w kraju. Zjechali się zawodnicy z całej Polski.
Mamy tak, K jeden, mamy boks, Muay Thai i M M A przede wszystkim, tak? No Paweł, co jeszcze dodasz do tego?
E, no, przede wszystkim mamy m-, młodzież od wieku od dwunastu lat tak naprawdę do seniorów, więc, e, dużo tak naprawdę, mm, możliwości do startów dla młodych zawodników, e, bo na większości zawodów musisz wybrać sobie dyscyplinę sportu, czyli na przykład na K jeden albo M M A, a my mamy tak naprawdę wszystko i każdy z młodzieży, z dzieciaków może wybrać sobie jakąś pasję, może nawet zawalczyć w boksie, może w K jeden w naszych zawodach.
To właśnie szeroka oferta dyscyplin wyróżnia te zawody. Uczestnicy mogą spróbować swoich sił w różnych formułach, a wszystko w profesjonalnych warunkach.
A my tym, że dajemy prawdziwe jakby ringi, e, prawdziwe kle-, klatki z podestami sędziów profesjonalnych, zawodowych gal, to po prostu pokazujemy, że ich szanujemy i chcemy, żeby bili się jak na najwyższym poziomie, najlepszym poziomie i żeby też sędziowie dobrze punktowali, bo często na zawodach jest tak, że na przykład sędziują takie walki na przykład, e, dzieciaki po siedemnaście lat, tak? To dla mnie to jest niedopuszczalne.
Na listach startowych znalazło się blisko czterysta osób. Ostatecznie do walki stanęło trzystu siedemdziesięciu dziewięciu zawodników, a stawka była wysoka, bo najlepsi mogą liczyć na szansę udziału w zawodowych galach.
I dzięki temu one mogą później jakby tą swoją pasję też dzięki temu zarabiać pieniądze, więc wszyscy są bardzo motywowani, bo mogą dostać jakiś fajny kontrakt na walkę też, e, zawodową, więc Każdy chce pokazać się z jak najlepszej strony, też mamy fajne nagrody dla najlepszych.
Zawody to nie tylko sport. Tradycyjnie towarzyszyła im zbiórka charytatywna, tym razem na rzecz chłopca chorującego na S M A. Organizatorzy podkreślają, że każda edycja wspiera potrzebujących.
E, Zbieramy tutaj na różne cele, tak? Ostatnio zbieraliśmy e, też na, na dzieci, na podopiecznych e, dzieci z domu dziecka e, tutaj e, w Dąbrówce. E, także no, za każdym razem na coś tam przeznaczamy te, te, te pieniądze.
Nieprzypadkowo miejscem rywalizacji był Zgierz. Nowoczesna hala Mosir i sportowe tradycje miasta sprawiają, że zawody zyskały wyjątkową oprawę. Organizatorzy zapowiadają kolejne edycje i jeszcze większe wyzwania. W przyszłości nie wykluczają nawet organizacji zawodów w łódzkiej Atlas Arenie. W Zgierzu odbyły się uroczyste obchody trzydziestopięciolecia reaktywacji Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Był nowy sztandar, barwny przemarsz i wspomnienia. Historia Sokoła w Zgierzu sięga początków dwudziestego wieku, przerwana przez drugą wojnę światową i zakazana w czasach P R L u, mogła wrócić dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, dzięki determinacji przedwojennych druhów i sympatyków. Dziś, trzydzieści pięć lat później, zgierzanie podkreślają, że organizacja jest bardziej potrzebna niż kiedykolwiek.
Dzisiaj, podobnie jak w okresie międzywojennym, jest wiele osób, które zadają pytanie, czy nasza działalność ma dzisiaj jeszcze sens. I ja odpowiadam, że tak. Wtedy, kiedy my promowaliśmy działalność proobronną, strzelectwo, współpracę z Wojskiem Polskim, jeszcze kilkanaście lat temu było uważane za całkowicie zbędne. Natomiast dzisiaj po e, rozpoczęciu konfliktu zbrojnego na Ukrainie w roku dwa tysiące czternastym, a także po jego wznowieniu w roku dwa tysiące dwudziestym drugim widzimy, że ta codzienna praca, jeżeli chodzi o wzmocnienie obronności państwa, jest nam niezwykle potrzebna.
Obchody rozpoczęły się mszą świętą w parafii Matki Boskiej Dobrej Rady. Kardynał Grzegorz Ryś poświęcił nowy sztandar zgierskiego gniazda. Potem druhowie przemaszerowali ulicami miasta przy akompaniamencie orkiestry dętej ze Szczawina.
dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku odbyło się spotkanie założycielskie, reaktywacyjne, gdzie piętnastu członków z prezesem, z, no, z kierownikiem, można wtedy powiedzieć, Józefem Rajskim, postanowiło, że będzie oficjalna działalność. Trzeba zatwierdzić statut i tak się stało. Wybory nastąpiły jedenastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i prezesem, pierwszym prezesem został druh Józef Rajski, przedwojenny członek Zgierskiego Sokoła.
Na jubileuszu obecni byli parlamentarzyści i przedstawiciele władz, którzy podkreślali znaczenie Sokoła dla kształtowania postaw patriotycznych i sportowych.
Dla mnie oczywiście Towarzystwo Gimnastyczne Sokół wiąże się z trzema takimi słowami, które są zawsze z wami związane.
To jest patriotyzm, to jest tradycja, to jest sport. I żadnego z tych słów nie można rozdzielić.
I powiem, że bardzo mi zawsze po drodze z wami było, bo i patriotyzm, i sport, ja też to bardzo lubię. I często spotykamy się gdzieś tam na lodowisku w Zgierzu czy na sali gimnastycznej, chociaż ona jest w tej chwili najpiękniejszą halą w powiecie zgierskim.
I to, że my dzisiaj sobie możemy tutaj spokojnie i godnie świętować rocznicę reaktywacji Sokoła, pewnie by nie było możliwe, gdyby nie te pokolenia, które przed nami, czy tężyzną fizyczną, a właściwie, tak jak mówiliśmy, zawoalowane kwestie patriotyzmu. Bo dzisiaj nie potrzeba ukrywać swoich poglądów politycznych, swojej miłości do ojczyzny. Nie było to tak miło i przyjemnie sto sześćdziesiąt czy sto siedemdziesiąt lat temu.
Z tego miejsca chciałbym oddać cześć i chylę czoła przed wszystkimi tymi, którzy przez sto sześćdziesiąt, w przypadku Sokoła przeszło sto dwadzieścia lat, kładli podwaliny pod, pod odzyskanie niepodległości, a także krzewili ducha patriotyzmu wśród młodzieży.
Obecnie prezesem Zgierskiego Gniazda jest Marcin Szymke. To on razem z druhami wyznacza nowe kierunki działania. W planach między innymi rajdy Nordic Walking, warsztaty z trenerem personalnym, turnieje sportowe czy cykl zajęć rekreacyjno-gimnastycznych. Sokół od trzydziestu pięciu lat obecny w Zgierzu przypomina, że patriotyzm to nie tylko historia, ale i codzienna praca nad tężyzną fizyczną i wspólnotą. Druhowie mówią jasno, przyszłość tej organizacji dopiero się zaczyna. piętnasta edycja Paki dla Uczniaka za nami, były mecze, zumba, grill, atrakcje dla dzieci i mnóstwo dobrej zabawy. A wszystko po to, żeby wspierać uczniów i świetlice szkolne. Piknik otworzył mecz koszykówki z udziałem uczniów szkoły. Później publiczność rozgrzała zumba, a wszystkich kusiły grill i domowe ciasta. Nie zabrakło też stoisk od kreatywnych po ekologiczne. Mimo kapryśnej pogody wydarzenie cieszyło się zainteresowaniem.
Dzisiaj piętnasta edycja akcji Paka dla Uczniaka na boisku Szkoły Podstawowej numer dwanaście. Póki pogoda pozwala, to jesteśmy na tym, na tym terenie. Mamy dużo aktywności sportowych, jest mecz koszykówki, jest turniej siatkówki, zumba. Zaprosimy, zapraszamy również do takich szkolnych rozgrywek, gdzie można wrócić do tych szkolnych lat. Mamy poczęstunek, grill, ciasta, mamy stoisko ekologiczne.
Na hali równolegle odbywały się rozgrywki siatkarskie, a na boisku pokaz walking football, który zawodnicy rozegrali nawet w deszczu.
Większą atrakcją ekostoiska jest nasz V R. E, tutaj Dagna nam po, Udostępniła swój wspaniały sprzęt i tam uczymy się segregacji śmieci. Są trzy poziomy trudności, więc każdy niezależnie od wieku i swojej wiedzy może tutaj spróbować. Poza tym zabieramy ze sobą roślinki do domu, czyli uczymy się sadzić własnych e, ziół czy kiełków. Także tutaj jak najbardziej tutaj tak. Codziennie zostawiamy jakiś ślad na ziemi, więc tutaj robimy taki ala ekomural w postaci odbijania naszych palców na muralu. No i ostatnią atrakcją jest to, że tworzymy takie ekokoperty z ziarnami dla ptaków. Zabieramy je później ze sobą w teren i tak dokarmiamy ptaki, żeby dokarmiać ptaki tak, jak one lubią być karmione, czyli nie chlebem przede wszystkim.
W akcję włączyła się także Rada Osiedla sześćset pięćdziesięciolecia. Przygotowała stoiska dla najmłodszych, pełne kreatywnych zabaw i kolorowanek.
Na tę chwilę przygotowaliśmy stoisko takie kreatywne, które jak widać cieszy się zainteresowaniem dzieci. Mogą przygotować sobie maski, mogą kolorowanki. Mamy też z Urzędu Miasta domki tkaczy do złożenia.
Paka dla uczniaka to nie tylko jednodniowy piknik. Wsparcie można przekazywać przez cały rok, przynosząc przybory szkolne, gry czy artykuły plastyczne do siedziby stowarzyszenia lub wpłacając darowizny. Patronat nad wydarzeniem objęli prezydent Zgierza Przemysław Staniszewski i starosta powiatu Iwona Dąbek, a mieszkańcy, którzy pojawili się w sobotę przy S P dwanaście, pokazali, że w Zgierzu pomoc i dobra zabawa mogą iść w parze. Za nami dziewiąta edycja Street Ball z dużą frekwencją, pokazami wsadów i trzecim memoriałem Włodzimierza Błaszczaka. Od rana na boiskach rywalizowały szkoły podstawowe o Puchar Prezydenta Miasta Zgierza. Później przyszedł czas na kategorię Open i trzeci memoriał imienia Włodzimierza Błaszczaka, współtwórcy klubu Magrys i trenera, który stworzył fundamenty żeńskiej koszykówki w Zgierzu.
Każda drużyna rozgrywa trzy mecze w fazie grupowej, później jeszcze półfinałowej i finał. To jest naprawdę bardzo dużo grania, ponieważ koszykówka trzy na trzy jest dynamiczna, wymaga dużego takiego zaangażowania. Nie ma możliwości, nie ma czasu na przestój, jak w koszykówce pięć na pięć, przejście obrony do ataku, tutaj jest praktycznie cios za cios.
Pamięć o Włodzimierzu Błaszczaku wciąż jest żywa, szczególnie wśród osób, które razem z nim tworzyły zgierską koszykówkę. Jedną z nich jest trenerka, która wspólnie z Włodzimierzem Błaszczakiem budowała klub Magrys.
To, co w tej chwili pan prezydent i pan Robert Chocholski zrobili, to jest dla mnie coś niesamowitego, coś pięknego.
Długie lata pracował w zakładach Waltera, a jednocześnie bardzo mocno sportem się interesował. Współtworzył też spółdzielnię rzemieślników, gdzie chyba panią Dorotę poznał, jeśli też dobrze pamiętam tę historię. I w pewnym momencie właśnie wzięli na siebie projekt odbudowy zgierskiej koszykówki. To już ta nazwa padła, Magrys. Wszyscy to zapamiętajmy, bo to jest jeden właśnie z fundamentów tego, tej, tej zgierskiej koszykówki.
Pamięć o nim wraca tu za każdym razem, jako o trenerze, pasjonacie i człowieku niezwykle skromnym.
On raczej z tyłu. No taki był, był bardzo, bardzo skromnym człowiekiem. Nie wywyższał się. Także Ciężko mi mówić, bo bardzo mi go brakuje.
Na boisku nie brakowało sportowych emocji, szybka gra, dynamiczne akcje i walka o zwycięstwo.
E, Jasne, to jest bardzo fajna inicjatywa. Wydaje mi się, że właśnie można się zebrać takie e, grupę koszykarzy, żeby po prostu podzielić się zajawką, pasją i się spróbować swoich sił.
Na co dzień gracie gdzieś, czy tak hobbystycznie?
Tak, no tak raz, raz na parę dni tak sobie razem porzucać. No tak.
Rekreacyjnie.
Tak, i tutaj na każdym, każdym wydarzeniu, no nie wiem, który z nas, szósty, siódme wydarzenie.
Tak, jesteśmy w sumie od jednych z pierwszych wydarzeń tutaj, w tej samej ekipie. Jesteśmy braćmi, to...
Gracie dla pieniędzy, tysiąc złotych dzisiaj do zgarnięcia.
Przydałoby się wygrać. Przydałoby się wygrać.
Jestem mistrzem z poprzedniej edycji, chciałbym zaznaczyć. <laughs> Już grałem dla, dla pana Włodzimierza. Bardzo fajny turniej. No i przyjechaliśmy w tym sezonie, Tomek do mnie napisał, żebyśmy zagrali, jesteśmy z Łodzi wszyscy.
Publiczność mogła liczyć także na dodatkowe atrakcje, pokaz wsadów Arka Przybylskiego, muzykę D J-a Tarczy i grill przygotowany przez Stowarzyszenie Przemysława Staniszewskiego.
Moim marzeniem i prez- pana prezydenta było, żeby ta koszykówka wróciła do Zgierza, a pan Włodek był tym takim łącznikiem pokoleniowym, tym, który kładł podwaliny tej koszykówki w latach dziewięćdziesiątych.
W organizację wydarzenia włączyła się też Młodzieżowa Rada Miasta Zgierza, która propaguje ideę zdrowego, wolnego od używek stylu życia. Streetball w Zgierzu to coś więcej niż turniej, to połączenie pasji, sportu i wartości, które zostawił po sobie Włodzimierz Błaszczak. Dziewiąta edycja już za nami, a za rok czeka nas jubileuszowa dziesiąta odsłona tego koszykarskiego święta. Czy na europejskich drogach możliwy jest dzień bez ani jednej ofiary śmiertelnej? W ramach Europejskiego Tygodnia Mobilności policjanci w całej Polsce, także w Zgierzu, dołączyli się do akcji. Od szesnastego do dwudziestego drugiego września kraje Unii Europejskiej prowadzą wspólne działania profilaktyczne. Chodzi o przypomnienie, że to codzienne decyzje uczestników ruchu drogowego, kierowców, rowerzystów czy użytkowników hulajnóg mają kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa.
Policjanci ze zgierskiej drogówki również aktywnie włączają się w tą akcję, której celem jest przypomnienie wszystkim uczestnikom ruchu drogowego, jak ważne są decyzje, które podejmujemy i jak bardzo ważna licz i licząca się jest odpowiedzialność na drodze.
Statystyki nie pozostawiają złudzeń. Najczęściej za tragediami kryje się nadmierna prędkość, brawura i agresja za kierownicą.
Przyczyną takich zdarzeń najczęściej jest nadmierna prędkość, ale również nieprawidłowe wyprzedzanie, czy chociażby agresja na drodze, która też dosyć często na niej występuje.
Jak podkreślają policjanci, każdy z nas jest odpowiedzialny nie tylko za siebie, ale i za innych uczestników ruchu.
Przypominamy o tym, aby zreflektować się nad swoim zachowaniem, spojrzeć na to, co nas otacza na drodze, przestrzegać przepisów ruchu drogowego i pamiętajmy o tym, że to właśnie my jesteśmy odpowiedzialni za to, co dzieje się na drodze.
Kulminacja akcji nastąpi osiemnastego września. Wtedy w całej Europie podejmowana będzie próba, by nikt nie zginął na drogach.
Centrum Kultury Dziecka to nie tylko warsztaty dla najmłodszych. Oprócz zajęć dla dzieci, młodzieży w ofercie znajdziemy też propozycje dla całych rodzin. Wspólna zabawa, nauka i twórcze spędzenie czasu.
W tym roku oprócz zajęć skierowanych typowo dla dzieci i młodzieży mamy także bardzo bogatą ofertę dla całych rodzin. Są to oczywiście oprócz dobrze znanych naszym uczestnikom bajkobrań wiele zajęć artystycznych i rękodzielniczych. W wybrane poniedziałki będzie to otwarta pracownia plastyczna. Będą to zajęcia artystyczne, na które każdy może przyjść między szesnastą a dziewiętnastą. W piątki będą to zajęcia dla dzieci z wyzwaniami rozwojowymi, a jeżeli ktoś nie ma czasu w tygodniu, to zapraszamy w wybrane soboty. Od godziny dziesiątej odbywa się kreatywna kuźnia familijna i są to zajęcia, w ramach których będą odbywały się warsztaty albo rękodzielnicze, albo kulinarne, do wyboru, do koloru. Mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. O tych informacjach na pewno jeszcze więcej można przeczytać na naszej stronie c k d zgierz kropka p l. A już teraz chciałam bardzo serdecznie zaprosić na najbliższe wydarzenie, czyli koncertowe otwarcie sezonu kulturalnego dwudziestego ósmego września o godzinie szesnastej u nas w C K D. I w ramach tego koncertowego otwarcia po raz pierwszy w Zgierzu zaprezentuje się grupa Mozaika ze swoim programem Wielka Podróż Papugi, czyli z papugą za Atlantykiem.
Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę. Do zobaczenia.